Balkony, tarasy, ogrody, działki to czasem małe dzieła sztuki. Konkurs Zielony Poznań ma wyłonić najpiękniejsze z nich. Ma też inspirować mieszkańców Poznania do upiększania przestrzeni wokół swoich domów, mieszkań i miejsc pracy. W tym roku konkurs organizowany jest po raz dwudziesty trzeci. Zainaugurował go kiermasz, który w weekend odbył się w Parku Wilsona. Można tutaj było znaleźć wiele roślinnych inspiracji i cennych wskazówek.
Przyszliśmy popatrzeć, jak roślinki wyglądają takie kolorowe.
Cieszą oko roślinki, relaksują.
Bardzo, tak jest.
Widzimy, że pani chyba znalazła inspirację na balkon czy do ogródka.
Jak co roku na balkon, na balkon. Pięknie kwitną, sprawdzone pelargonie. Piękny dywan się później układa, taki do półtora metra zwisający. Coś pięknego. Ozdoba całego balkonu i powiedziałabym całej kamienicy.
Tutaj mamy heliotropa, begonię, turka, San Vitalię i smagliczkę. Te trzy kolorowe na końcu. Także pelargonię i surfinie w amplach. Najlepsze układy wychodzą z pelargonią. No wiadomo, także mamy jej najwięcej. E, przykładowo dajmy na to pelargonię i można do pelargonii dodać e, pomiędzy dwie, e, dajmy na to komarzycę albo kocankę. Jest to także odmiana komarzycy, ale mniejsza.
Kupimy pelargonię, ciemny, mocno czerwony kolor i dwa drzewka na balkon. Tam z jednej z, mamy dwa balkony z dwóch stron, także kupimy dwa drzewka. Wierzby.
Słyszeliśmy, że pelargonie tak dosyć dużą popularnością się cieszą. Co w nich jest takiego? Kolor?
Kolor, <laughs> przede wszystkim kolor, a poza tym przynajmniej tak jak ja nie za bardzo się znam na ogrodnictwie, łatwo jest pelargonię dla mnie utrzymać, także nie trzeba nic specjalnego robić, żeby te kwiaty ładnie rosły i ładnie wyglądają z zewnątrz. Ładnie wyglądają przynajmniej na moim balkonie pelargonie wiszące miałam kiedyś i bardzo ładnie mi się hodowały, tylko raz mi się udało, a potem już niestety marnieją często, także nie ma efektu po dłuższym czasie. A pelargonie rosną do końca lata, nawet do pierwszych mrozów.
Co trzeba wiedzieć, żeby wiedzieć, jak łączyć kwiaty? Jakie tutaj panują zasady? Bo chyba nie każdy gatunek z każdym gatunkiem dobrze będzie się trzymał.
Oczywiście, na pewno nasłonecznienie. Jeżeli weźmiemy powiedzmy roślinę A, która potrzebuje dużo słońca, i roślinę B, która e, tego słońca powiedzmy prawie nie potrzebuje, no to połączenie tych dwóch może być niekorzystne dla jednej albo dla drugiej, w zależności w którym miejscu ustawimy je. E, na przykład kolejną rzecz, rzeczą ważną podczas doboru roślin jest dobieranie według e, potrzeby tej rośliny na kwasowość albo zasadowość gleby. Tak samo z, z nawodnieniem takiej rośliny. No, jedna roślina potrzebuje więcej wody, druga mniej. Jeżeli ustawimy takie rośliny koło siebie, to przez tą ziemię przesiąknie ta woda i druga roślina może powiedzmy nam tutaj no, umrzeć.
Na kiermaszu w Parku Wilsona spotykamy także mieszkańców Winograd, bo Winogrady mają w konkursie Zielony Poznań silną reprezentację. Nie bez powodu są uważane za najbardziej zieloną dzielnicę Poznania. Winogradzcy samorządowcy zachęcają, by się tą winogradzką zielenią chwalić i mobilizują do udziału w konkursie.
Przed nami dwudziesta trzecia edycja, także wszystkich mieszkańców gorąco zachęcamy, aby wziąć udział. Jeżeli chodzi o Nowe Winogrady Północ, to tradycyjnie zapisy będą przyjmowane w Osiedlowym Domu Kultury Bajka do dwudziestego czerwca. Natomiast na festynach najbliższa okazja, a więc piątego czerwca na osiedlu Zwycięstwa i tydzień później na osiedlu Wichrowym Wzgórzu. Bardzo gorąco liczymy, że mieszkańcy po raz kolejny pokażą, że warto startować, bo dzięki temu przyczyniamy się, że w naszych osiedlach jest bardziej zielono, lepiej nam się żyje. I już tradycyjne Winogrady to szczególnie dotyczą trzech kategorii, a więc balkony, ogrody i zieleńce zakładowe czy szkolne. Do dwudziestego, jak wspomniałem, jest czas, aby się zapisywać do dwudziestego czerwca, ponieważ do dwudziestego lipca komisje muszą złożyć już do Urzędu Miasta odpowiednie listy. Natomiast komisje nasze osiedlowe będą przeprowadzały pierwszą lustrację i tam będą pod kątem właśnie pięciu punktów udział kompozycyjny, jak i pięć punktów ogólne wrażenie i obiekty, które będą miały między dziewięć a dziesięć punktów, będą zgłaszane już do etapu miejskiego, a tam Komisja Miejska już do trzydziestego sierpnia wytypuje najlepsze obiekty dwudziestej trzeciej edycji.
Winogrady mogą pochwalić się już znaczącymi sukcesami w poprzednich edycjach konkursu Zielony Poznań.
Zgadza się, tradycyjnie już Nowe Winogrady Północ, jak i inne osiedla są wyróżniane i doceniane przez członków Komisji Miejskiej. W zeszłym roku możemy się pochwalić pierwsze miejsce P S M Winogrady, a więc obiekt na Wichrowym Wzgórzu, a dodatkowo największa frekwencja w Poznaniu, dwieście pięć obiektów, także bardzo liczymy, że w tym roku uda nam się podbić jeszcze tą frekwencję.
Zgłoszenia do konkursu Zielony Poznań przyjmowane będą do dwudziestego czerwca. W konkursie mogą wziąć udział wszyscy mieszkańcy Poznania, instytucje, organizacje społeczne, spółdzielcze. Szczegółowe informacje dostępne są w siedzibach rad osiedli, a także na stronie internetowej Urzędu Miasta Poznania w w w kropka poznan kropka p l.